Dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy na parkingu Short Stay na terminalu drugim i chciałem Wam pokazać, jak to tutaj wygląda na Heathrow. Że tutaj mamy parking, a tutaj idziemy do terminala na Arrivals. No i na departure, czyli na przyloty i odloty. Tak to tutaj, moi drodzy, wygląda. Tam stoją na wprost samoloty, a tutaj mamy terminal drugi i właśnie idę po klienta. Tam mamy ubikację Arrivals, UK Arrivals, czyli ludzie, którzy przylatują na przykład ze Szkocji, a tutaj idziemy International Arrivals, czyli tam, gdzie ja będę odbierał klienta. Jak widzimy, troszeczkę ludzi dzisiaj jest. Ja sobie tutaj poczekam. Także tak to wygląda, moi drodzy. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.